Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z otwierania kalendarza adwentowego City na rok dwa tysiące piętnasty. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego grudnia, czyli otwieramy okienko dwudzieste drugie, które znajduje się tutaj, mniej więcej na środku całej planszy. Dzisiaj wbijamy na podserię budowa, a właściwie rozbiórka, za którą ja właściwie nie przepadam. No, ciężko poszło, aczkolwiek lepiej niż poprzednio. W sensie nie poprzednio wczoraj, tylko poprzednio poprzednio. Okej, w okienku dwudziestym drugim znajduje się kolejna zabawka. Tym razem jest to rakieta. No dobra, jeśli chodzi o elementy, mamy tutaj yy, stożek czarny. Gdzie jest ostrość? Tu jest ostrość. Yy, czarny stożek, chyba dwa, tak dwa. Yy, owalne klocki, dwa białe oraz yy, brązowy. Mamy tutaj również stożek brązowy. Yy, taki, takie dwa elementy oraz takie. No i jeszcze dwa takie, które są brązowe. O dziwo. Ok, ja się biorę za budowę, no i widzimy się za chwilę. Ok, jeśli chodzi o rakietę, to albo jest to, albo są to dwie rakiety i tutaj się odczepiają i tutaj lecą. I to jest wielce prawdopodobne. Albo taki jeden statek kosmiczny. Chociaż ja mm, jestem za y, tą pierwszą wersją. Y, nie dostajemy żadnych dodatkowych elementów, no ponieważ w sumie nie ma co. My tutaj y, gołe study cztery i w sumie nie wiadomo dlaczego, ale y, cóż. Tak czy siak zestawik jest fajny. Jest to prawdopodobnie kolejna zabawka do naszego zestawu. Yy, no tak samo jak ten samolot czy wyścigówki. No takie jest moje zdanie. A jakie jest wasze?
To było okienko dwudzieste drugie. Jak myślicie, co będzie w dwudziestym trzecim? Przekonamy się już jutro.